Przyjechałem na grzyby, jest godzina piętnasta, e, wtorek. I zobaczcie sami, na sam początek miejsce kaniowe, pierwsza kania. I zaraz wam pokażę drugą kanię. O, zobaczcie, taka jest druga kania. Jak na sam start wejście do lasu jest bardzo dobrze. Przeszedłem ze dwadzieścia metrów, tam jest młody. Dałem mu te dwie pierwsze kanie. I zobaczcie, tu jest następna kania. Także jest już trzecia. Młody tam w międzyczasie znalazł jedną, ma już trzy chyba. Także zaczynamy zbieranie. pięć metrów i zobaczcie, tu jest następna kania. Tamta poprzednia była robaczywa, więc zobaczymy, jak ta będzie wyglądała. Tam znalazłem tą ostatnią. Jest tutaj. E, młody ma tutaj kanię w reklamówce. Nie wiem czemu w reklamówce, no ale tak ma. I zobaczcie. Kolejne dwie kanie tutaj. Jedna kania jest tutaj. I jeszcze jedna kania maluteńka jest tutaj. Także cztery kanie w jednym miejscu. Tam młody zbiera te kanie, dwie duże. Ja przeszedł tutaj, on sobie znalazł, zobaczcie. Jest jedna kania. Tu jest druga kania. Za chwilę tu jest dwie kolejne kanie, czyli trzy i cztery. Tu jest piąta, szósta. Tu jest siódma kania. I tutaj jest ósma kania. Także jest osiem kań. Poczekaj, młody. Tu jest dziewiąta kania. Zaraz. Tu jest dziesiąta kania. Tu jest jedenasta kania. I młody tutaj wyjął dwunastą kanię, ma w ręce. Także tu jest dwanaście kani do zebrania. Młody tam zbiera te kanie. Ja przeszedłem kawałek od niego. I zobaczcie, kolejne dwie kanie. Także zostawię je młodemu, niech sobie zbierze. Ja mam, zobaczcie, tyle na razie w wiadereczku. Przeszedłem pięć metrów. Doszedłem do nowej miejscówki, zobaczcie sami. Dwie kanie. Tu dwie następne. Tu jest kolejna, czyli łącznie pięć. Tu jest szósta mała. Tu jest siódma, ósma i dziewiąta. I tu jest dziesiąta i jedenasta kania. jedenaście kań w następnym miejscu. A nie, zobaczcie, tu są dwie kolejne. dwanaście, trzynaście. trzynaście będzie kani. Tam zbieraliśmy te kanie, było ich około dwudziestu, ale wszystkie duże były robaczywe. E, natomiast o młody znalazł teraz malutką. Ale zobaczcie, już w wiaderku młodych kani mam tyle zdrowych. I tu jest kolejna, zostawię ją młodemu, niech sobie ją weźmie. Ja poszukam dalej, czy czegoś nie ma. Także młody, chodź tutaj, tu masz kanię. Tu w tym miejscu masz ładną kanię.
Przeszedłem z pięćdziesiąt metrów od ostatniego zbierania. Po drodze zebrałem kilka maślaków, bo się trafiły. I zobaczcie, doszedłem do takiego miejsca, gdzie są takie piękne kanie. To będą kanie gwiaździste. Także dwie kolejne kanie rosną tu, ale już zobaczyłem następne. Zobaczcie. I tu są trzy kolejne kanie. Tam ktoś już widzę ciął. Tutaj też robaczywą ktoś ciął. No i tu wygląda mi to na podgrzybeczka. Także zaraz sprawdzę go i zobaczymy, czy jest zdrowy. Tu widzę, zobaczcie sami, ktoś bardzo dużo kani rwał i wszystkie były robaczywe. Także przejdziemy, zobaczymy, co tu się dzieje. Zostawiłem tamte kanie młodemu, niech on sobie je wycina, a ja się przeszedłem kawałeczek dalej. I zobaczcie, jaka piękna kolejna kania gwiaździsta. Około dwudziestu centymetrów średnicy. Rozglądam się, ale tu nic więcej już nie widać. Także zobaczę, czy jest zdrowa, bo większość kań niestety jest robaczywa. Widzicie, tu ktoś zbierał, jest przewrócona kania. Ta ostatnia kania była niestety robaczywa. Przeszedłem dziesięć metrów, nawet nie. I zobaczcie, jest kolejna, ale wydaje mi się, że też będzie robaczywa. Także nawet jej nie podnoszę, jak młody będzie chciał, bo tam szuka, to może sobie po nią przyjdzie. Tam młody znalazł sobie kanie dwie. Widzę, że sobie czyści, sprawdza, czy są robaczywe. Tamta, co ja pokazywałem, to była niestety robaczywa cała. O, zobaczył ją i, i zostawił. I tu zobaczcie, dwie kolejne kanie. Tu jest druga ukryta pod spodem. Także zobaczę, czy może te są zdrowe. Tam pod tamtym młodnikiem zbieraliśmy tamte kanie. Niestety były wszystkie prawie robaczywe. I zobaczcie, tu jest następna kania. Zaraz sobie młody ją weźmie. Obszedłem ten młodnik i zobaczcie, taka olbrzymia kania. Młody, chodź, jest kania dla ciebie. I mu ją zostawię. Powiem wam szczerze, te wszystkie kanie, jak są większe. O, zobaczcie, tu jest druga kania. Wcześniej jej nie widziałem. A tu postawiłem wiaderko. Te wszystkie kanie duże są robaczywe. Tylko te malutkie są zdrowe. Robactwo się wyplęgło. Muszą temperatury spaść. Mimo że dzisiejszej nocy już były dobre, bo było, nawet był przymrozek u mnie. Ale muszą w dzień też troszeczkę spaść, żeby tego robactwa było mniej. Przeszedłem stamtąd kawałeczek, zobaczcie. Tu jest następna kania, młody sobie ją weźmie. I tu już widziałem następną. Też mu ją zostawię. Niech sobie weźmie. O, nawet tu są dwie. Zobaczcie. Tu jest jedna kania dla młodego. I tu jest druga kania dla młodego. Także ma tutaj łącznie... O, patrzcie. Tu jest trzecia malutka, to ja sobie ją wezmę. Tą, a tu zobaczcie, jest czwarta dla młodego. O, widzicie, tu jest czwarta dla niego.
Młody tam zbiera te swoje kanie, a ja zobaczcie, tutaj kolejną taką młodą. Miejmy nadzieję, że będzie zdrowa. U młodego to tak co czwarta jest zdrowa, reszta niestety robaczywy.
A nie.
Tam zbieraliśmy tamte kanie, przeszliśmy tutaj kawałek dookoła i zobaczcie, jest taka ładna kania. Młody sobie ją weźmie, bo ja już w wiaderku mam tyle. Także niech sobie młody sprawdza, czy kania jest zdrowa. A ja przeszedłem od niego, jak widzicie, trzy metry i zobaczcie. Tu są dwie kanie i tu jest, i to jest trzecia kania. Także są trzy kanie. Młody tam zbiera te kanie. Przeklina strasznie, bo cały czas są kanie niestety robaczywe. A zobaczcie, ja mam tutaj następną, zaraz zobaczymy, czy jest zdrowa. Przyszliśmy stamtąd i zobaczcie sami. W jednym miejscu tyle kani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Młody, zbieraj te sześć, ja sobie wezmę tamte dwie na końcu. I zobaczcie, a tu są, a tu są dwie kolejne. Siódma i ósma. O, tu jest dziewiąta w krzakach. Tu jest dziewiąta kania. Także takiego miejsca jeszcze nie mieliśmy dzisiaj. Młody tam męczy te kanie. Patrzę, jeszcze mu dwie zostały. Chowa cały czas. Także są w miarę zdrowe. A zobaczcie, ja przeszedłem od niego kawałek. I trzy takie wielkie kanie. A tutaj opieńki. Pierwszy pniaczek i tutaj też jedna mała opieńka. Tu jest następna opieńka. To zostawimy opieńki młodemu, bo młody chciał bardzo opieniek. Także mu je tu zostawię. O, zobaczcie, tu jest następna. Niech on sobie je pozbiera. Ja poszukam dalej kanie. Młody zbiera sobie tam te trzy kanie i te opieńki, a ja przeszedłem dalej kawałek. Zobaczcie, pierwsza kania. Tu jest opieńka. Tu jest kolejne opieńki duże. Tu są opieńki. Tu jest kania. Tu jest następna kania. Także kanie, wszystko. O, przejdę kawałek dalej, bo już widzę. Zobaczcie, tu jest następna kania. Wszystkie te grzyby zostawię młodemu. Ja poszukam czegoś innego. Tu były te kanie, niestety były robaczywe. A tu zobaczcie, jest pierwsza kania. I tutaj jest pałeczka drugiej kani. O, w tym miejscu. Taka maluteńka. O, patrzcie, tu jest. Nie myślałem, że tu jest trzecia kania, ale niestety. Młody tam zebrał malutką kanię i się śmieje z niej. A zobaczcie, jakiego ja mam olbrzyma.
Większa od mojej dłoni. Tu jest druga mniejsza, ale tu jest jeszcze jedna. Tu są, mało młody, chodź tu, zostaw tamte. Tu masz kanie, chodź. Tu masz trzy kanie. Tu przeszedłem wzdłuż takiego młodnika, czekam na młodego, bo oczywiście wleczę się dzisiaj strasznie. I zobaczcie, taka maluteńka kania, kolejna. Czekam cały czas na młodego. Tam znalazłem tą ostatnią kanię. Przeszedłem dziesięć metrów i zobaczcie, jest następna malutka kania. Tu była ta ostatnia kania. Przeszedłem trzy metry. Zobaczcie, jest jedna kania, jest druga kania. Spadł, spadła z nóżki, ale zobaczcie, wyglądam tutaj na zdrowiuteńką. Przyjrzałem się nie przez kamerę, tylko normalnie. Przeszedłem takie jakieś trzydzieści metrów od ostatnich kań i zobaczcie, takie maślaki, dwa. Po kolejnych dziesięciu metrach zobaczcie, takie dwie kanie. Po przejściu kolejnych czterech pięciu metrów takie dwie kolejne kanie. Obszedłem teraz pięćdziesiąt metrów i w takich krzakach zobaczcie, taka piękna kania. I po kolejnych dwudziestu metrach zobaczcie, następna kania. Nie za duża, sam raz taka do, do zabrania, może będzie zdrowa, bo większość tych dużych była niestety robaczywa. Tu zbierałem tą malutką kanię, zobaczcie, kawałeczek dalej, trzy metry dalej. Taka piękna kania. Przeszedłem z drugiej strony na taki gęstszy las i zobaczcie sami, ile maślaków. To wszystko są maślaki. Tu, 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 tu za młodym. Młody tam już trzyma dwa w ręce. Tu następne. Tu dalej jeszcze dwa następne. Także miejscówka z maślakami. O, tu jeszcze jeden. Miejscówka z maślakami. Pozbieram sobie je na jakiś może farsz do pierogów. Tam zbieraliśmy te maślaki. Zobaczcie, ile ich się trafiło. I tutaj kawałek dalej. Piękna kania dla młodego. Młody, bierz sobie tą kanię. Ja idę dalej szukać większej ilości grzybów. Tam zbierałem tamte maślaki. Zobaczcie, tu przyszedłem. Jest pierwsza kureczka. I tu kawałek dalej patrzyłem, już widziałem dwie kolejne kureczki. Zobaczcie, tu są dwie kureczki.
Tam zbierałem tamte grzyby. Zobaczcie, przeszedłem kawałek dalej i jest kureczka jedna. Tu jest dwie kureczki. Tu są jakieś starsze trochę kureczki. Także trafiają się teraz w tym lesie kurki, także będziemy je zbierać. Przeszedłem około dwustu metrów, nic się nie działo oprócz tych maślaków. Doszedłem tutaj i zobaczcie. Taka piękna kania. Damy ją młodemu, młody tutaj drepcze. Także zaraz dojdzie. Chodź młody, masz kanię. To sobie ją weźmiesz. Tu rośnie kania na środku drogi. Tam zbierałem tamte grzyby, tam młody idzie, to znaczy zostawiłem mu tą kanię. I młody sobie ją zebrał i teraz zobaczcie. Z drogi dojrzałem po jednej stronie dwie takie kanie i tu zawołamy młodego, żeby sobie przyszedł i je zebrał. Tu jest jedna kania, tu jest druga. Młody, chodź sobie zerwiesz te dwie kanie. A nawet już widzę trzecią kanię. Tu jest druga. Tu jest trzecia kania. Także młody sobie, młody sobie zbierze te trzy kanie, a ja pójdę na drugą stronę i zbiorę sobie swoją kanię. Młody, chodź, zobacz. Tu masz kanię. Tu jest jedna, tu jest druga. A tu wcześniej po drodze była trzecia. O tam. Gdzieś tam masz kanię, a ja idę na drugą stronę. Pokażę wam, e, jaką kanię jeszcze dojrzałem z tej miejscówki swojej, gdzie zostawiłem wiaderko na środku drogi. I zobaczcie, jest taka piękna kania. Także tą ja biorę, a tamte trzy dla młodego. Tam zbieraliśmy tamte kanie. Zobaczcie, kolejne dwie leśne kanie. Tu jest malutka trzecia kania. Tu jest czwarta kania. A tu za kawałeczek, zaraz obejdę tylko drzewko, jest piąta kania. I wszystkie kanie dla młodego. Niech sobie zbiera. Młody zbiera sobie tam kanie, te pięć, co tam rosło. Ja przyszedłem tu kawałek dalej i mam pierwszą kanię. Ale teraz odwróciłem się i chcę zobaczyć, bo z daleka dojrzałem kanię, mi się wydaje. Zobaczcie sami, idziemy do niej. Tak mi się z daleka wydaje, że to będzie kania. Zobaczcie, o tu jest kania. No i w dniu dzisiejszym kończymy grzybobranie. Zobaczcie, tu jeszcze jest ostatni maślaczek. Tu tak wygląda zbiór. Nie jest rewelacyjny, ale nie ma też co narzekać. Po pracy, więc ktoś wcześniej poprzechodził, pozbierał część. Dużo bardzo kań było robaczywych, ale myślę, że koło pięćdziesięciu kań ja mam, koło pięćdziesięciu ma młody, tam spaceruje, więc powinno nam na dzisiaj wystarczyć.